Mówi się, że prostytucja to najstarszy zawód świata. Nie wiem, ile prawdy jest w tym stwierdzeniu, natomiast z całą pewnością fach ten istniał na polskich ziemiach już w dobie średniowiecza. W okresie, którym zajmuję się na moim kanale, a więc czasach I Rzeczpospolitej, z usług nierządnic można było skorzystać niemal na każdym kroku, zgodnie z powiedzeniem, że w Polsce co wieś to zamtuz, a miasto Sodoma. XVI-wieczny publicysta Andrzej Frycz Modrzewski grzmiał w swoim dziele o poprawie Rzeczpospolitej. W wielu miastach publicznie ustanowiono zamtuzy, aby w nich nieszczęsne niewiasty wszystkim się oddawały. Rzecz to haniebna i nie wiem, czy to nie to samo, co publiczne zezwolenie, aby żerowały kupy złodziei i zgraje morderców. Mimo krytyki takich moralistów, zapotrzebowanie na usługi kurtyzan było bardzo duże. Wśród ich klientów znajdowali się przedstawiciele szlachty, ale i kupcy, parobcy, czeladź, a nawet duchowni. Zamtuzy, domy nierządne, były fragmentem krajobrazu dawnej Rzeczpospolitej, a pracujące w nich niewiasty częścią ówczesnego społeczeństwa. Ilustracją dla tego odcinka Encyklopedii Staropolskiej będą ujęcia, jakie wykonałem w Zamościu wczesną wiosną tego roku. Zanim jednak oburzy Was, że do obrazowania wątpliwego moralnie procederu używam widoków tak zacnego miasta, warto, abyście wiedzieli, że i w nim znajdowały się zamtuzy. Jeden z najważniejszych nieopodal Bramy Lwowskiej. Staropolski poeta Jan Andrzej Morsztyn poświęcił nawet jeden ze swoich wierszy zamojskim kurtyzanom. Jego tytułu nie wypada przytaczać. Bohaterkami utworu są towarzyszki Jana Sobiepana Zamoyskiego, które ten zmuszony był odprawić, gdy ożenił się z Marią Kazimierą. Oczywiście ku uciesze gawiedzi oraz żartownisiów pokroju Morsztyna. Kim były staropolskie prostytutki? Za ich życiowym wyborem stała zazwyczaj jakaś tragedia. Rekrutowały się z najniższych warstw społecznych. Były to na przykład wiejskie dziewczyny, które szukały lepszego życia w miastach, osoby zmagające się ze skrajną biedą, wdówki czy niewiasty skazane za przestępstwa, zazwyczaj kradzieże. Część z nich decydowała się na pracę w zamtuzie dobrowolnie. Główną motywacją była wówczas chęć polepszenia warunków życia. Niektóre do zawodu nie przystępowały z własnej woli, a zmuszane były przez stręczycielki, zazwyczaj w bardzo młodym wieku. Z czasem godziły się ze swoim losem i wyrastały na zawodowe nierządnice. W aktach sądowych zachowało się wiele przykładów na to, w jaki sposób młode kobiety siłą kierowane były na złą drogę.
Zazwyczaj zwodzone były przez swoje chlebodawczynie, które chciały na swoich służebnych dziewkach zwyczajnie zarobić. W bardziej ekstremalnych, choć poświadczonych źródłowo przykładach, stręczycielkami były bliskie krewne, a nawet matki. Tak było chociażby w 1574 roku w przypadku Zofii Robaczkównej, która swoją córkę Reginę zaprowadziła do kamienicy pana wojewody, do Michała, mówiąc jej, że tam będzie miała służbę. Tamto z panem Michałem spała i dał jej 3 talary, które oddała matce. Jeszcze innym razem młodziutka Regina była z matką w wykuszu i przyszedł tam pan jakiś, z którym spać nie chciała, ale ją matka łajała, że musiała i dał jej za to 3 talary, które matce oddała. Historie tego typu były zazwyczaj wstępem do nierządnego fachu. Stręczycielki, zazwyczaj same parające się prostytucją, w mniej lub bardziej wyrafinowany sposób potrafiły wyrywać kobiety z ich rodzinnego środowiska, uzależniać od siebie, a następnie zmuszać do kupczenia własnym ciałem. Tak było chociażby w przypadku Anny Wołowcówny, która jako dziewka służebna zmuszana była do prostytucji przez niejaką Agnieszkę Sobierajową. Wzięła ją Wołowcównę za rękę, a ten Jan Poniecki, właściciel gospody, ujął ją w pas i tak ją oboje do izdebki wprowadzili. I zamknęła Sobierajowa izdebkę za nią i była tam u tego Ponieckiego więcej niż 2 godziny i czynił z nią co chciał. Jak już wspominałem, bywało, że na karierę wstecznicy decydowała się kobieta skazana za przestępstwo, a przez to zmagająca się z wykluczeniem społecznym. W tym przypadku do zawodu mógł wprowadzić kat albo jego małżonka. Dawniej to właśnie kat odpowiadał za prowadzenie legalnych miejskich zamtuzów, choć zazwyczaj wyręczała go w tym żona. Jako się rzekło, miejscem pracy staropolskiej prostytutki były zamtuzy, zarówno miejskie, legalne, jak i prywatne. Legalne, miejskie, katowskie zamtuzy zlokalizowane były zazwyczaj w domu kata, a więc w pobliżu murów, a nawet w basztach czy wieżach. W takich przybytkach pracowało z reguły od kilku do kilkunastu dziewcząt. Zamtuzy prowadzone przez kata i jego żonę były legalnymi domami publicznymi, z których rady miejskie, poprzez stosowne podatki, czerpały spore zyski. Oprócz tego istniały przybytki prywatne. Formalnie były one prowadzone nielegalnie, jednak zazwyczaj przymykano na nie oko. Organizowano je w karczmach, szynkach, przy zakładach rzemieślniczych, a także w prywatnych domostwach. Zamtuzy były miejscami, w których chętnie przebywali łotrzykowie, awanturnicy, złodzieje i inne osoby, którym nie do końca po drodze było z prawem. W takich melinach kwitło życie przestępcze. Wymieniano się informacjami, handlowano skradzionym towarem, brano udział w awanturach i burdach.
Zamtuzy szczególnie upodobali sobie także żołnierze. Jednym z nich był niemiecki żołdak na szwedzkiej służbie Hieronim Christian Holsten, który w 1663 roku wylądował w jednym z lubelskich zamtuzów, zostawiając w swoich pamiętnikach jego barwny opis. Za każdym razem, gdy dopominałem się o coś, przychodziła na górę inna panna, a wszystkie zachowywały się wobec mnie przyjemnie, przyjacielsko i kokieteryjnie. Przyniosły mi gorące wina z mocnymi korzeniami i inne delikatesy. Te dobre panienki dały mi wkrótce ciepłe, odurzające pocałunki. Same chciały mi je delikatnie, ciepło kłaść na brzuch, po czym choroba miała błyskawicznie ustąpić. Warto dodać, że za te przyjemności Holsten musiał słono zapłacić, na co nie omieszkał zwrócić uwagi. Poza domami publicznymi grupy nierządnic wędrowały ze swoimi matronami na trybunały, jarmarki czy sejmy. Podążały za wojskiem czy dworem. Wówczas swoje usługi świadczyły niejako po drodze. Zdarzały się też przypadki prostytucji okolicznościowej, okazjonalnej. Wówczas niewiasty świadczyły usługi w bardzo przygodnych miejscach. Źródła mówią na przykład o bramach, ogrodach, poddaszach, a nawet pod płotami czy na kupie gnoju. Zarobki staropolskich nierządnic były bardzo zróżnicowane i zależały przede wszystkim od atrakcyjności fizycznej niewiasty i miejsca, w którym świadczono usługi. Najtańsze kurtyzany, leciwe i nieatrakcyjne, za swoje usługi pobierały naprawdę niewielkie opłaty, od kilku do kilkunastu groszy. Na drugim biegunie znajdowały się niewiasty piękne, młode, uprawiające cały proceder krótko lub oddające się mężczyźnie po raz pierwszy. Do takich należała zapewne wspomniana wcześniej Regina, skoro za noc spędzoną ze szlachcicem otrzymała aż 3 talary, sumę całkiem niezłą w drugiej połowie XVI wieku. Czasami zarobki bywały jeszcze wyższe. Niejaka Katarzyna, nastręczona wspominanemu już Janowi Ponieckiemu, za spędzoną z nim noc potrafiła otrzymać nawet kilkanaście czerwonych złotych. Tak wysoka kwota musiała mieć swoje uzasadnienie, choć dokumenty nie zdradzają szczegółów. Zdarzało się, że nieostrożne niewiasty zwyczajnie oszukiwano. Taka sytuacja zdarzyła się w Poznaniu w 1573 roku. Niejaka Anna zeznawała, że ze znajomą, zapewne też nierządnicą, wybrała się do szynku, aby napić się gorzałki. Siadły podle pieca i kazały sobie gorzałki dać. Tamże pijąc dał im Żyd szeląg na gorzałkę, potem wyszła z izby, tedy Żyd jeden wyszedł za nią i mówił jej: pójdź ze mną, dam ci 3 grosze, i szła z nim do kamienicy.
Tam z nią miał sprawę cielesną, potem szedł od niej precz, nie dawszy jej 3 groszy. W zachowanym fragmencie warto zwrócić uwagę na bardzo ważny szczegół. Nieodłącznym towarzyszem kurtyzan i ich klientów był alkohol, który ośmielał i ułatwiał zbliżenie. W zachowanych źródłach często pojawiają się informacje, że cielesnym transakcjom towarzyszyło upajanie się winem, gorzałką czy piwem. Opowiadając o nierządnicach, nie sposób nie wspomnieć o dość nieprawdopodobnym sposobie, w jaki przyciągały klientów. Mowa o iskaniu się, czyli usuwaniu za pomocą palców pcheł i wszy ze stref intymnych. Dawniej czynność tę poczytywano jako bardzo erotyczną. Nic dziwnego, że kurtyzany iskały się publicznie, wabiąc klientów. Przykład takiego wabienia, choć w wykonaniu Włoszki, utrwalił w swoim poemacie Adam Korczyński. Bywało i to z rana, gdy pchły obierała i w przezroczystym rąbku przeciw okna stała. Alabastrowe ciało jak w perspektywie z najskrytszemi członkami mógł widzieć prawdziwie, które się wydzierały przez słabą zasłonę do kawalera lub go w swą chcąc zwabić stronę. Oprócz takich obrzydliwych, przynajmniej z dzisiejszej perspektywy, sztuczek, istniały też metody promocji nieco bardziej zrozumiałe dla człowieka XXI wieku. Je z kolei streszcza w swoim wierszu Krzysztof Opaliński. To się potrze, aby się tym śliczniejsza zdała i żeby się każdemu w oczach spodobała, to potem stanie w oknie lub przed kamienicą, to już oczyma błyska jako laną świcą. To się o chłopy pyta, kto jest i kto idzie, bywali też tu blisko, a zali tu przyjdzie. Innym językowym śladem po całym procederze jest mnogość określeń związanych z prostytucją. Przykładowo nierządnice nazywano w bardzo rozmaity sposób. Małpami, wstecznicami, kurtyzanami czy przechodkami. Oczywiście najpopularniejszym określeniem było to, które dzisiaj uznaje się za najsłynniejsze polskie przekleństwo. Wbrew obiegowej opinii nie pochodzi ono od łacińskiego słowa curvus, czyli zakrzywiony. Najbardziej prawdopodobna teoria wskazuje na to, że jest to wyraz słowiański, pierwotnie oznaczający kurę lub kokoszkę. Nierząd był częścią staropolskiego świata. Po upadku I Rzeczpospolitej zjawisko to pozostało popularne zarówno w XIX, jak i pierwszej połowie XX wieku. Dopiero w czasach nowoczesnych prostytucja stała się zjawiskiem marginalnym, przynajmniej w porównaniu do swojej pozycji sprzed wieków. Podróżujący przez Polskę w 1617 roku młody Węgier Marton Combor opisywał, że jeśli idzie o obyczajność, to nie sądzę, żeby w Sodomie i Gomorze większa była swoboda niż w Krakowie. Gdzie spojrzysz, ujrzysz też bez liku wszeteczności.
Gdzie skierujesz kroki, w ślad za tobą sunie cały poczet rozpustnic. Choć opinia ta zapewne jest przesadzona, to dobrze obrazuje, jak powszechnym zjawiskiem była dawniej prostytucja. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do zostawiania lajków pod tym materiałem oraz subskrybowania mojego kanału. Możecie też wspierać mnie za pośrednictwem portalu Patronite. Wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!